Cześć kochani, dwudziestego czwartego kwietnia Mars wszedł do znaku Raka i zaczyna się tam już rozkręcać i będzie gościł tam do jedenastego czerwca. I jak to nasz Bóg wojny czuje się w znaku Raka, w domu Księżyca? No cóż, to dość niefortunne położenie dla wojowniczego, pełnego siły do działania Marsa. Wyobraźcie sobie letni wieczór, spokojną taflę wody, w której leniwie odbija się światło księżyca. W oddali słychać świerszcze, jest taki spokój i cisza. I nagle wpada z całym pędem jakiś entuzjasta skuterów wodnych i szaleje na tej wodzie, kręci kółka, dodaje gazu, hałasuje, woda rozpryskuje się na boki. A z tego cudownego, spokojnego wieczoru nie pozostało już po prostu nic. I tak to właśnie wygląda wizyta Marsa w domu Księżyca. Jak można się domyślić, sytuacja w takim domu robi się z lekka napięta, ponieważ zwyczajowy mir domowy został mocno zaburzony w takiej sytuacji, a Mars został z kolei biedny, spacyfikowany i czuje się ograniczony, bez możliwości wyrażenia się. I z każdym dniem tej niefortunnej wizyty frustracja Marsa będzie rosła, proporcjonalnie do powiększających się fochów Księżyca. Więc możemy w tym czasie spodziewać się różnego rodzaju sporów, jakichś kłótni i takich ogólnie nieporozumień w domu, w rodzinie, ale też w jakiejś komórce społecznej, takiej na przykład również jak naród. Mars w tą, w tą bardzo intymną strukturę, jaką jest nasz dom, nasz azyl, wprowadza taki niepokój, podważa nasze poczucie bezpieczeństwa i jakby rozdziela poczucie spójności, choćby tej pozornej, która panuje w niektórych domach. Po prostu wbija jakby kij w mrowisko. Sprawdza stabilność, jedność tej podstawowej komórki społecznej, jak to się ładnie nazywa, jaką jest rodzina, ale też siłę jedności całego narodu. Mars w znaku Raka to tematy bezpieczeństwa. Bezpieczeństwa rodziny, dzieci, ochrony dzieci przed pomocą, przemocą różnego rodzaju. To zdrowie dzieci, ale też kobiet, kwestia płodności, zdrowia kobiet ogólnie. To też jakieś podziały w rodzinie, jakaś konkurencja, spory. Taka narastająca frustracja z powodu niemocy, braku możliwości wyrażenia siebie, skumulowane, skrywane emocje, które prowadzą do takich niekontrolowanych wybuchów gniewu na sytuację właśnie ograniczenia. Mars w Raku to też jakaś destrukcja, jakiś konflikt w szerokiej rozumianie, rozumianej opiece. Może lekarze, pielęgniarki, opiekunki, tego typu sprawy. W czasie, kiedy Mars przebywa w Raku, możemy też spodziewać się jakiejś niestabilności na wodzie. Mogą to być jakieś manewry marynarki, mogą to być też jakieś zatrzymania podejrzanych kontenerów na wodzie, a może będzie się więcej mówiło teraz na temat prawa morskiego. Mogą też być jakieś katastrofy naturalne związane z wodą. Mars w Raku W, z kolei w takiej najbardziej pozytywnym aspekcie to walka o bezpieczeństwo domu, rodziny, ale też i ojczyzny, bo Mars w raku jest patriotą. Będzie walczył do upadłego o wolność, o prawo zapewnienia zdrowia i bezpieczeństwa swoim bliskim, o prawo do swojej ojcowizny, ziemi rodowej. Będzie chronił swój dom. A jak wiemy, w ostatnim czasie w Hiszpanii, Portugalii, na Majorce miały miejsce po prostu wywłaszczenia ludzi z ich własnych domów. Więc taki Mars teraz ma powody do wzmożonych działań w obronie swojego domu. Takim, myślę, idealnym przykładem Marsa w znaku raka jest rola Russella Crowe w filmie Gladiator. To jest wojownik, który walczy o to, w co wierzy, o sprawiedliwość. Kocha ojczyznę, rodzinę, jest prawy, kocha swoją ziemię, na której się urodził. Myślę, że każdy, kto oglądał ten film, zapamiętał scenę, kiedy idzie przez piękne pole dojrzałej pszenicy i delikatnie gładzi te złote kłosy dłonią. Więc życzmy sobie, aby ten Mars w znaku raka obudził wielu, wielu takich Russellów, którzy staną murem w obronie najsłabszych, w obronie swojego domu, rodziny, z dala od takich prostych przepychanek, kto ma rację i niepotrzebnych sporów, jak u jakiejś cioci na imieninach. A teraz spójrzmy chwilę, jak Mars będzie oddziaływał na poszczególne znaki zodiaku w tym czasie. I tak dla barana ten Mars będzie aktywować właśnie stricte czwarty dom, czyli sprawy związane z domem, rodziną, środowiskiem, w którym żyjesz. Mogą pojawić się różnego rodzaju napięte sytuacje rodzinne. Mogą uaktywnić się jakieś sytuacje z karmą rodową. Mogą to być też sprawy związane z własnością, z ziemią, z domem, jako nieruchomością. A może to być na przykład też czas na ubezpieczenie nieruchomości. Może też, możecie teraz poczuć też taką chęć na przykład tworzenia drzewa genealogicznego. Dla byków z kolei Mars będzie działał w obrębie sąsiedztwa, bliskiego otoczenia. Może aktywować też jakieś sprawy związane z rodzeństwem. Ta energia będzie miała charakter stricte informacyjny, czyli mogą pojawić się jakieś dyskusje z sąsiadami, może jakieś inicjatywy dzielnicowe, rozmowy o tym, jakieś zebrania, może jakieś plotki. Dużo dyskusji, dużo przetwarzania informacji. Bliźnięta natomiast mogą napotkać jakieś wyzwania finansowe dotyczące domu, dzieci, zdrowia kobiet w rodzinie i ogólnych zasobów materialnych. Raki mogą mieć do załatwienia jakieś kwestie konkretnie w domu, z rodziną. Może to być czas na przykład jakichś bardzo emocjonalnych dyskusji dotyczących również miejsca, w którym mieszkacie, sposobu, w jakim żyjecie. Możecie widzieć to inaczej teraz, ale też zdrowia, przede wszystkim zdrowia kobiet w rodzinie.
Lwy. Mars oddziałuje na wasz dwunasty dom, więc możecie czuć czasami taki brak energii do działania, brak chęci do inicjatywy, bo Mars w dwunastym domu jest osłabiony. Brakuje mu takiej trzeźwej oceny sytuacji, chęci. Mogą pojawić się też ludzie wokół ciebie z jakimiś ukrytymi zamiarami, tacy pasywno-agresywni. Mogą też wchodzić, wychodzić na jaw jakieś tajemnice rodzinne na przykład. Ogólnie to czas uzdrowienia duchowego rodziny i wychodzenia na jaw różnego rodzaju prawd. Panny, mogą pojawić się u Was jakieś konflikty w rodzinie, czy wśród przyjaciół, na przykład na polu światopoglądu, postrzegania obecnej rzeczywistości. Ale też może pojawić się u Was taka chęć działania w intencji ochrony słabszych, dzieci, zwierząt. Mogą też nabrać na znaczeniu teraz w Waszym życiu kontakty z silnymi kobietami, jakieś liderki. Możecie liczyć teraz na ich wsparcie i na sprzymierzeńców ogólnie. Wagi, wagi. Mars będzie kierował Waszą uwagę na pracę, karierę. Możecie teraz wybrać nową drogę powołania. Rozpocząć jakieś nowe przedsięwzięcie, jakieś plany biznesowe, w szczególności związane z tematami ochrony, zdrowia kobiet i ogólnie domu. Skorpiony, będziecie weryfikować swoje przede wszystkim przekonania, wierzenia. Poddawać wątpliwość dotychczasowy światopogląd. To, czy wierzycie w rodzinę, co dla Was jest ogólnie ważne, na jaką rzeczywistość się decydujecie. Teraz będziecie zastanawiać się nad tym, kim jesteście, nad historią, historią swojego pochodzenia, nad rodem, nad tym, dokąd zmierzacie. Strzelce, Mars aktywuje wasz ósmy dom, więc mogą mieć miejsce jakieś trudne sytuacje w domu, z bliskimi. Jakiś rodzaj też emocjonalnego takiego splątania, walki z jakimiś uzależnieniami na przykład. To też czas załatwienia jakichś spraw z kredytami, bankami, spłatami. Koziorożec. Mars może powodować jakieś nieporozumienia w relacjach. Brak porozumienia pomiędzy jakimiś komórkami społecznymi, czyli między na przykład rodzinami, relacjami biznesowymi, sąsiadami. Może być tu też taka, jakiś, zaistnieć jakieś rozdzielenie, niechęć do budowania porozumienia. Wodniki. Powinny, powinniście skupić swoją uwagę na zdrowiu, przede wszystkim swoim i rodziny. Też warto zachować ostrożność w jakichś pracach domowych, zwykłych codziennych obowiązkach, aby nie robić wielu rzeczy naraz, na przykład nie kroić chleba, nie rozglądać się na boki, bo wtedy łatwiej o jakieś drobne zranienia i takie tego typu rzeczy. W pracy za to, jeśli mocno się starasz i Dzielnie pracujesz, teraz możesz czerpać z tego profity. Ryby. W tym czasie warto więcej uwagi poświęcić dzieciom. Przyjrzyjcie się dokładnie, co robią, jak spędzają czas. To też czas nieroztropnych poczynań, typu wpadanie w głupi romans albo zbyt brawurowe oddawanie się jakimś zabawom czy swawolom. Warto zachować tu rozsądek i ostrożność i mieć oko na, poczyna-, na poczynania w tym czasie swoich pociech. Powodzenia zatem, kochani, i do zobaczenia wkrótce. Pa!